Artysta nie jest sługą. Nie jest ani kierownikiem. Nie należy ani do narodu, ani do świata. Nie służy żadnej idei, ani żadnemu społeczeństwu. Taki był. Taki był i to ich tak bolało. Kołtuneria. <laughs> I to obłudna. On pisał o tym, o czym oni bali się nawet pomarzyć. Nawet pomarzyć. On byłby wizjonerem wszędzie, wszędzie, ale urodził się tutaj, gdzie sztuka ciągle ma komuś i czemuś służyć. A kiedy staje ponad życiem, to w tym kraju nikomu już nie jest potrzebna. Tak jak i Przybyszewski potrzebny im nie był. Nikomu.
Stanisław Przybyszewski do dziś budzi kontrowersje. Ten skandalizujący pisarz, publicysta i tłumacz pochodził z Łojewa, koło Kruszwicy. Uzyskał wykształcenie architektoniczne i medyczne, lecz szybko związał się ze środowiskiem cyganerii polskiej, rządzącej się własnymi, często dla postronnych, dziwacznymi prawami. Niewątpliwie był czołowym przedstawicielem kierunku zwanego estetyzmem. Zmarł dwudziestego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w Jarontach. W Poznaniu imieniem Stanisława Przybyszewskiego nazwano jedną z najważniejszych arterii na Jeżycach, a w gmachu dyrekcji poczty przy ulicy Kościuszki jest poświęcona mu tablica pamiątkowa. Klementyna Stańskich-Hoffmanowa urodziła się dwudziestego trzeciego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Była pisarką i pedagogiem. Jednak w pamięci współczesnych utrwaliła się jako działaczka charytatywna. Organizowała lazarety w czasie powstania listopadowego. Tworzyła żeńską służbę pomocniczą w szpitalach. Ona wreszcie szefowała innym idealistkom z Poznańskiego, Emilii Sczanieckiej i Klaudynie Potockiej. dwudziestego trzeciego listopada tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku w Wieczynie, koło Pleszewa, urodził się Edmund Taczanowski, jeden z czołowych dowódców w powstaniu styczniowym. Z zainteresowań był żołnierzem, naturę miał awanturnika politycznego, z przekonań zaś był żarliwym patriotą. Uczestniczył w przygotowaniach do nieudanego powstania z tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku. Potem, w czasie wydarzeń Wielkopolskiej Wiosny Ludów, dowodził oddziałkiem artylerii. Wreszcie objął komendę nad jedną z partii powstańczych, które z zaboru pruskiego ruszyły do walczącego królestwa. Czynił tak aż trzykrotnie. Stoczył potyczki pod Pyzdrami, Kruszyną, Ignacewem, a z czasem został naczelnikiem województw kaliskiego i mazowieckiego w stopniu generała.
dwudziestego trzeciego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku odbył się ostatni koncert Henryka Wieniawskiego w Poznaniu. Jak w poprzednich latach występy artysty witano aplauzem i uznaniem. Szczególnie przypadła publiczności do gustu słynna Legenda, utwór romantyczny i tytułem, i okolicznościami powstania. Sam artysta niestety ciężko już chory nie czuł się najlepiej i musiał podczas recitali korzystać z pomocy lekarza.